Cześć wszystkim, ja przychodzę do Was z kolejnym filmem, w którym będziemy mierzyli nowości od Julii Wieniawy, czyli markę Lemiss. Jak zapewne wiecie bądź nie, Julia Wieniawa ma na swoim koncie już dwie marki. Pierwszą jest marka kosmetyczna Jusee Cosmetics, którą miałam okazję przetestować, a drugą marką jest właśnie Lemiss, czyli sklep z ubraniami sportowymi. Co prawda pojawił się on już dawno temu i powiem Wam, że po małej wtopie ze szminkami nie chciałam nagrywać jeszcze testu ubrań, kiedy marka Lemiss pojawiła się na rynku, bo nie ukrywam, że było dosyć spore zamieszanie z tymi szminkami. Jeżeli pamiętacie, no to obeszło się dosyć głośno, dosyć dużym hukiem. Pamiętam, że ten film przez to, co się znalazło w tych szminkach, był publikowany po prostu wszędzie, pisał o tym Pudelek, pisał o tym Onet, kontaktowało się ze mną same biuro Jusee Cosmetics, w ogóle odebrali moje kosmetyki, poszły one do testów laboratoryjnych, także naprawdę sporo w tym wszystkim było zamieszania. Oczywiście wiadomo, po testach okazało się, że to jest naturalna krystalizacja, że wszystko jest ok, tak mogło się zdarzyć. W każdym razie było dosyć gorąco. Później już mierzenie Lemiss sobie odpuściłam. I chyba dobrze, bo widziałam, że ta pierwsza kolekcja okazała się nieco prześwitująca, okazało się, że się wbijała gdzieniegdzie, robiła tak zwane camel toe. Natomiast oglądałam ostatnio Instastory Julii Wieniawy, tuż po wypuszczeniu tej kolekcji, gdzie, słuchajcie, szanuję na maksa, prosto z mostu powiedziała, że dużo osób narzekało na to, na to i na to, więc to wszystko poprawili. Było narzekanie na prześwitujący materiał, także Julia zapewniła, że w nowej kolekcji ten materiał nie prześwituje. Było też narzekanie właśnie na tak zwane camel toe. Do spodenek został dodany dodatkowy szew, który zresztą zaraz Wam pokażę, przez który właśnie to camel toe nie powinno się robić. Tak samo w talii była obciskująca gumka, która wielu osobom się wbijała, więc Julia powiedziała, że zamienili ją na szerszą gumkę, która lepiej się układa i się nie wbija, także wszystko zostało poprawione. No i stwierdziłam, że skoro teraz to już są takie dopracowane idealnie produkty, no to je zamówiłam i razem je dzisiaj przetestujemy. Zamówiłam rozmiar X S i powiem Wam, że jestem bardzo, ale to bardzo ciekawa tego topu, bo on powinien dobrze podtrzymywać każdy biust. Ja mam mały biust, więc zobaczymy, jak to u mnie będzie wyglądało i jego można nosić na dwa rozmiary, <laughs> dwa rozmiary, dwa sposoby, czyli taki, gdzie biust jest podniesiony do góry i taki, gdzie ten biust wystaje tutaj na dole. Nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało, także przebieram się i za sekundę do Was wracam. Okej, jak widzicie, naprawdę ten top genialnie potrafi zebrać mały biust. Teraz jak tak na siebie patrzę, To marzę o takim zielonym. Niestety zielonego nie udało mi się złapać z tym wycięciem, bo był wyprzedany, ale jak będzie na stronie, to być może zamówię sobie właśnie taki z wycięciem w kolorze zielonym. Jeżeli chodzi o te wady, które pojawiały się we wcześniejszych kompletach, no to tak, faktycznie strój w ogóle nie prześwituje. Jeżeli chodzi o gumkę w spodenkach, jest spoko, nic tutaj nie uciska, aczkolwiek dla mnie fajnie by było, jakby to był taki ściągany materiał jeszcze niżej, tylko ja też nie mam aż tak dużego porównania, tak naprawdę mam sportowe ubrania tylko z jednej marki, z Gym Glamour, i tam mam właśnie takie spodenki, które mają nie tyle co gumkę, ile taki ściągany materiał po takiej szerokości i przez to są tutaj tak dopasowane, tak wygodne, a tutaj delikatnie się ta gumka odznacza, ale naprawdę bardzo delikatnie, e, także jak dla mnie nie jest to żadną wadą, są bardzo komfortowe i w ogóle ten materiał, ten materiał jest tak przyjemny w dotyku. I jeszcze trzecia wada, czyli camel toe, które robiło się kiedyś. Tutaj się nie robi, aczkolwiek powiem wam, że ten szew tak dziwnie się układa. Raz przeskakuje na prawo, raz na lewo, trochę się tutaj marszczy, ale nie jest źle. <laughs> What? Zaniemówiłam. Zaniemówiłam, sorry, bo... Wow! Po prostu przyzwyczaiłam się do tego, że mój biust jest mały, rzadko kiedy coś go dobrze podtrzymuje i szczerze nie wyobrażałam sobie, że nawet ten top da radę go tak podtrzymać od góry, żeby on był z jednej strony dobrze wciśnięty i nic nie wyskakiwało, a z drugiej strony, żeby wyglądał, że on tu jest. <laughs> Wiecie, o co mi chodzi. Chociaż powiem wam, że ta opcja jest dosyć wyzywająca, także sobie to opuszczę z powrotem. O, do takiego widoku jestem przyzwyczajona, że nie ma nic na dole, nie ma nic na górze, natomiast faktycznie ten top potrafi ten biust fajnie podtrzymać. No i teraz przechodzimy do zielonego zestawu. Jak widzicie, mamy tutaj długą wersję e, zielonych leginsów, a topik jest bez wycięcia i jest krótszy, także się w to przebieram. Taram! Tak się prezentuje drugi zestaw. E, powiem Wam, że tak naprawdę nie mam tutaj zbyt wiele do dodania, e, no bo wszystko jest tak samo jak w poprzednim zestawie, czyli nie prześwituje, bardzo fajnie podtrzymuje biust, gumka nie opina, nie robi się tutaj żadne camel toe, aczkolwiek powiem Wam, że ogólnie tutaj w kroku układa się to dużo, dużo lepiej niż w tych krótkich spodenkach. I nigdzie się nie marszczy, bardzo dobrze się układa, jest taki jakby naciągnięty, <laughs> napięty, a w poprzedniej wersji mogliście zauważyć, że przy każdym ruchu gdzieś tam ten szew przeskakiwał, ten materiał się nieco marszczył, ale może też jest to spowodowane tym, że te spodenki były krótkie, jakby tutaj się kończyły, więc ten materiał był trochę bardziej ruchliwy. Natomiast tutaj, jak widzicie, mamy już długie legginsy, więc wszystko jest mocno takie, wiecie, ściśnięte. Ale powiem, że są naprawdę bardzo komfortowe, bardzo wygodne. Są swoją drogą bardzo cieniutkie. Do pokazania mam jeszcze zestaw Dresowy, konkretniej bluza ze spodenkami. Tak się one prezentują. Bluza jest też jeszcze w drugiej wersji z napisem zielonym, bo tutaj jest napis biały, może nie do końca teraz to widać w kamerze. Jest tutaj napis Self-care is sexy lemiss. Napis jak najbardziej bardzo fajny. Ja właśnie chciałam dorwać tą bluzę z tym haftem w kolorze zielonym. Niestety już była wyprzedana, także wszystko bardzo szybko schodzi. No ale dobra, udało mi się przynajmniej dorwać taki, także się w niego przebieram. Tak się prezentuje ten zestaw. E, Powiem Wam, że bluza delikatnie prześwituje. Pod spodem mam jeszcze ten zielony top e, i teraz delikatnie go widać, ale naprawdę jest to bardzo, bardzo małe prześwitywanie, a jednak ten top jest dosyć ciemny. Natomiast jeżeli chodzi o spodenki, ja w nich pokładałam dosyć sporą nadzieję, dlatego że w ostatnim czasie właśnie rozglądam się za takimi fajnymi, białymi, dresowymi, domowymi shortami, natomiast te, słuchajcie, tak jak ta gumka pięknie tutaj się układa, nie jest zbyt ciasna, w ogóle nie jest ciasna, tylko tak się fajnie dopasowuje. Tak niestety to wycięcie tutaj jest bardzo duże. Jak się w ogóle <laughs> pochylam do przodu, to widzę moją bieliznę przez nogawkę normalnie od przodu. Natomiast jeżeli chodzi o tył, no to tak, jak stoję bokiem, to jest ok, ale jak tylko bym chciała iść, no to tu po prostu wszystko się podnosi, cały tyłek jest na wierzchu. No ale najdziwniejsze to jest to, że ten przód tutaj <laughs> wyskakuje. Natomiast bluza jest całkiem spoko, ale myślałam tutaj raczej o jakimś fajnym secie. No ale to nie koniec mierzenia na dzisiaj, ponieważ w zakładce nowości zobaczyłam jeszcze taki oto biały top. Biały, właściwie on jest troszeczkę ecru. I jak widzicie, ma on tutaj takie wycięcie na boku i jeszcze kawałek gołych pleców. I stwierdziłam, że muszę go zamówić, ponieważ skoro jest on w kolorze białym i był w nowościach, a właśnie Julia Wieniawa mówiła, że nowe materiały nie prześwitują, no to sprawdzimy, czy ten biały top nie będzie prześwitywał, także się w niego przebieram. Okej, powiem Wam, że ten top jest prześliczny i z wielką chęcią zamiast na siłownię założyłam do tego zwykłe spodnie i wyszła tak na miasto. On, kurczę, jednak delikatnie prześwituje. Bardzo delikatnie, co prawda. Mam nadzieję, że w kamerze tego nie będzie widać. Natomiast powiem Wam, że jest to takie bardzo delikatne, nie rzucające się w oczy, więc myślę, że gdybym wyszła w tym topie na siłownię, to raczej nikt nie zauważyłby, że to prześwituje, nie zwróciłby w ogóle na to uwagi. Ale ja na przykład sama ze sobą już bym się tak raczej nie do końca komfortowo czuła. Fajnie to wygląda, fajnie się też układa na brzuchu. E, tak się też prezentuje od tyłu. I jeszcze wrócę do tych spodenek, bo powiem Wam, że ta gumka jest tutaj naprawdę e, tak wygodna i w ogóle one są <laughs> takie wygodne, takie przewiewne, e, że Pomimo, że wszystko tutaj wystaje, to z chęcią śmigałabym w takich po domu. Także są to idealne spodenki, takie wiecie, na co dzień, jak jesteście sobie sami, albo do spania na przykład. Dobrze, tak więc to już było wszystko. Podsumowując, ja jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona wszystkimi tymi rzeczami, nawet tym topem, bo on jest biały, on trochę prześwituje, ale jest biały, a to prześwitywanie jest tak minimalne, że uważam, że pewnie i tak ciężko było to uzyskać. Także naprawdę zamówienie jak najbardziej na plus. Dajcie też znać w komentarzach, czy Wy mieliście już styczność z marką Julii Wieniawy Lemiss, jak Wam się te produkty sprawdziły. No i dajcie też znać, czy chcecie więcej filmów, w których będziemy mierzyli i testowali ubrania polskich celebrytów. Klasycznie zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama, gdzie możecie mnie śledzić, aby być ze wszystkim na bieżąco, a ja się już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!